W bytowskich szkołach obchodzono Dzień Edukacji Narodowej. W gimnazjum nr 1 na uroczystości przybył Mieczysław Bachusz, były dyrektor Szkoły Podstawowej. Obecna dyrektor gimnazjum, pani Krystyna Marcinkowska, przywitała gości, nauczycieli, rodziców i uczniów. Rytm życia, jak i całego społeczeństwa, wyznaczony jest w pewnej mierze kalendarzowym wiejem gdzie szczególne akcenty przypadają w momentach ważnych rocznic i świąt. Dzisiejszy dzień to święto wszystkich pracowników oświaty. Przed nimi chylę nisko w głowę, pozdrawiam serdecznym słowem i dziękuję im dziś za pracę, miłość i wam przekazywaną wiedzę. Chciałabym w imieniu samorządu szkolnego i całej braci szkolnej złożyć Wam, drogim pedagogom, nauczycielom i naszym najmniejszym wychowawcom najserdeczniejsze i z głębi serca płynące życzenia. Życzymy Wam dużo cierpliwości i zdrowia do nas oraz naszych szczeniaców Dobrych. Dobry humor nie opuszcza Was, a każdy dzień niech będzie za Was dniem radosnym i słonecznym. Życzymy Wam również, a przy okazji nam uczniom oszczędności. To znaczy, abyście tracili jak najmniej opisów i czasu na wypisywanie uwag i stawianie tych ocen. Dziękujemy Wam za chwilę spędzone razem. Życzymy wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i samych sukcesów na niwie zawodowej. Techniki. Dla nich są właśnie moje życzenia. Jak długo trzeba patrzeć na szafę, żeby spostrzec rybę? W dniu tak uroczystym złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia, również i Wam dzieci, wszystkiego dobrego. No cóż, pomyślności, sukcesów w życiu zawodowym, zdrowia przede wszystkim a także y, wszystkiego dobrego w życiu rodzinnym, bo jakże to jest no, pozostaje nieodłączne także z naszą pracą. Na praca, sami lecz Części artystycznej były piosenki, recytacje i wiersze. Widownia bawiła się doskonale. Albo chociażby bez żadnego pytania, ale przecież nie ma nic doskonałego, dlatego cierpimy uczniowską niedolę. Nasza dola, uczniowska, nasza dola, nie najgorsza nasza dola. Nasza dola, uczniowska, nasza dola, nie najgorsza, nasza dola, całkiem znośna jest. Podaj mi skrzydła. Albo nie. Najpierw wody i mydła. Być albo nie być. Na lekcjach fizyki, kiedy maj kwitnie i chwilą słowiki. Słuchaj, dzieweczko. Ona nie słucha. To dzień biały. To miasteczko. Ona nie słucha, bo jest głucha. Stoi na rynku w Jarocinie, a tam można obuchnąć. Jarocin z tego słynie. Zbrodnia to niesłychana. Pani zabiła pana. Znamy to dobrze, znamy, bo 997 co miesiąc oglądamy. Polały się, moje, czyste, rzęsiste. Na tym papieru świstek, który po kartkówce czyściutki oddałam, bo zanim do nic nie rozwiązałam. Jędruś, ran twoich niegodną całować, bo najpierw trzeba je zdezynfekować. Żyłem z wami, płakałam i cierpiałam z wami. Dziś się okropnie nudzę w niebie z aniołkami. Na ten czas wojski chwycił na taśmie przypięty, Termosi, kam nimlikę i mięty. Wszystkim się zdawało, że Wojski gra jeszcze, chopisko chrapało. <noise> Litwo, ojczyzno moja, okolica zdrowa, znowu jesteś Adasza z łaski Gorbaczowa. Wstrzelać strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo, spojrzałem na pole, na deszcz się zbierało. Jakiż to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica? Nie wiem, wystarczy sprawdzić do wody, a nie zaglądać wica Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, chyba prądu dziś nie będzie. A imię jego 44. Zamknij się, babo, znamy te numery. I'm it... Z jednej strony, jak to się z drugiej strony, jak to między nami między to jest grzyc, to że jest dobre, jak to się

inna praca.